Program Powiększenie. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W Kronice Lubuskiej już w newsie zapowiadałem, że gościem w naszym studiu będzie Edward Markiewicz, człowiek Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam. Rzeczywiście od kilkunastu lat kojarzony z, z Lewicą, no, z Zielonogórskim e, Sojuszem Lewicy Demokratycznej.
Doświadczony samorządowiec, o tym też w newsie wspominałem, cztery kadencje w ratuszu. Jutro mamy zwykłą sesję Rady Miasta. Radni się zbierają, zbierają się bez pana. Zacznijmy od tego. Jakaś, nie wiem, nutka żalu może.
No, taka zwykła, taka trochę zwykła i niezwykła, bo przecież tam mają chyba zapaść decyzję o rozdziale poszczególnych funkcji.
Zwykła, użyłem tego określenia, dlatego że już nie taka uroczysta jak ta pierwsza, ale rzeczywiście będą jeszcze wybierani szefo, szefowie, szefowie komisji i wiceprzewodniczący Rady.
Tak, tak, ale rzeczywiście taka bardzo ważna, gdzie, gdzie, gdzie taki okaże się, kto jaką komisją zarządza, więc no, kto będzie pracował w, w tej kadencji, w jakiej komisji.
A pan myśli, że Tomasz Nesterowicz, jedyny reprezentant Sojuszu Lewicy Demokratycznej w ratuszu, ma szansę, nie wiem, pełnić jakąś ważną rolę w którejś z komisji? Ma szansę, nie wiem, zostać wiceprzewodniczącym Rady? Może tam są trzy miejsca.
No raczej nie przewiduję z tego względu, że no cóż, musiałby znaleźć poparcie jakiegoś ugrupowania, a jak słyszymy z tych przecieków medialnych, no cóż, PiS musi walczyć o siebie i, i nie wiem, czy cokolwiek wywalczy. No cóż, a Platforma Obywatelska razem z Komitetem Janusza Kubickiego zwarli szeregi i obsadzili swoimi ludźmi, więc raczej dla, dla Tomka chyba już tam może miejsca zabraknąć.
A jest pan rozczarowany tym, że jutro pana tam zabraknie?
No wie pan, pewnie, że to żadna pociecha ani żadna radość. Pewnie, że chciałbym, żeby ten wynik wyborów był trochę inny, tym bardziej, że wie pan, jak sobie podsumowałem, to się okazało, że jedenaście osób w ratuszu, tych, które obecnie są radnymi, ma niższy wynik, niższy wynik niż ja, więc no cóż, no do końca to chyba ta metoda liczenia głosu, metoda D'Hondta jest no, nie do końca sprawiedliwa.
Też to wyliczałem, oczywiście, tak jest. A wyciągacie z tego wnioski jako Sojusz Lewicy Demokratycznej? Ja dziś miałem okazję i chwilę z panem porozmawiać i, i z Radosławem Brodzikiem, i z Tomaszem Nesterowiczem przez telefon. To jest ta trójka, która dziś głośno mówiła, chcemy zmian w S L D w mieście.
Tak, tak. Chcemy zmian, myśmy chcieli już tych zmian wcześniej, nie doszło do nich, no a teraz przyszedł czas na to, żeby, żeby do nich doprowadzić. No lepiej, wie pan, późno niż wcale. Zawsze jesteśmy przed jakimiś wyborami, prawda? Więc teraz przed nami wybory do, no już pomijam wybory na prezydenta Rzeczpospolitej, ale jeszcze wybory przede wszystkim parlamentarne.
Ale parlamentarne.
Warto byłoby w Zielonej Górze po prostu niektóre sprawy uporządkować i jeśli miałoby to służyć lepszemu, i lepszym wynikom, no to trzeba to koniecznie zrobić. Wie pan, to nie jest takie proste, bo żeby zwołać konwencję, ja już o tym mówiłem wcześniej, żeby zwołać konwencję, no to cóż, to trzeba wybrać delegatów w poszczególnych kołach. Mamy siedem kół, do szesnastego zbiorą się koła, powybierają swoich delegatów, a więc dwudziestego siódmego będziemy mogli spotkać się na konwencji, która, no cóż, ma uprawnienia do tego, żeby dokonywać jakichkolwiek zmian.
A proszę powiedzieć, jakich zmian oczekujecie od Sojuszu Lewicy Demokratycznej, pomijając te, które są gdzieś tam oczywiste, bo chodzi o to, żeby wymienić pewne osoby, których może styl prowadzenia sojuszu, czy to, co sojusz sobą w ostatnim czasie reprezentuje, no nie do końca e, przypadło do gustu, ale to są zmiany personalne, a chyba mówimy też o bardziej poważnych, dalej idących zmianach.
To znaczy, wie pan, wychodzimy z założenia, że, że to nie jest tak, że ci ludzie, którzy do tej pory sprawowali funkcję w zarządzie, tym, prawda, dziesięcioosobowym partii, że oni źle działali, że nie wiem, że popełnili takie błędy, że trzeba ich teraz ukarać i wyrzucić.
Ale uderzyli się w pierś w taki sposób, że nie wiem, spotkaliście się, porozmawialiście?
Nie. Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie myślę, że, że na tej najbliższej konwencji po prostu ten zarząd odda się do dyspozycji konwencji, która no, z, zrobi to, co, co zrobi. No cóż, ludzie zdecydują, czy dokonywać zamiany, na których funkcjach, kogo, a wszystko po to, żeby wprowadzić świeżej krwi trochę, żeby, żeby weszli ludzie, którzy mają świeże, nowe pomysły i, i chęć do tego, żeby je realizować. Ta praca partyjna, ja już nie mówię tylko o S L D, ale w ogóle w ugrupowaniach partyjnych to naprawdę niewdzięczna i ciężka praca. Przecież tam nikt z tego tytułu, że pełni jakiekolwiek funkcje, tam wiceprzewodniczącego, sekretarza, skarbnika, nie ma ani grosza, żeby ktoś nie myślał, że to się jakieś pieniądze z tego tytułu zarabia. W żadnym wypadku to, to, są, to jest wszystko praca społeczna. No a powiem Państwu, no cóż, no, przygotowanie chociażby jakiegoś święta z okazji powiedzmy Dnia Zwycięstwa, czy z okazji nie, Święta Niepodległości, czy, czy pierwszego maja, to jest zamierzenie, które wymaga, no wie pan, wielu spraw. To trzeba zgody Urzędu Miasta, pobranie mapek, wystąpienie z pismami, wie pan, cały korowód, tak, jest to.
No oczywiście, ktoś, ktoś kto pełni jakąś funkcję, musi, musi wykonać szereg zadań, żeby do tego doprowadzić.
Oczywiście, oczywiście. I to muszą się znaleźć ludzie, którzy, którzy chcą to robić, którzy w swój wolny czas w oderwaniu, zamiast być z rodziną na działce, poświęcą właśnie na tego typu, na tego typu rzeczy. To trzeba pasjonatów zaangażowanych. No i myślę, że takich nie brakuje.
A proszę powiedzieć, czy Tomasz Wątor, szef miejskich struktur Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był zaangażowany w te wybory samorządowe?
Tak, zdecydowanie tak. No przez te minione lata, zresztą to było widoczne i widzieliśmy wszyscy, mówię o tych imprezach, które są widoczne w całym mieście. To oczywiście to i on zaangażowany, natomiast no cóż, Wie pan, no, ileś lat, jak się pełni taką funkcję, to się, myślę, traci ostrość widzenia. To dotyczy wszędzie. Miejsca pracy również. Jeśli ktoś w pracy siedzi za biurkiem kilkanaście lat, to on wykonuje prawidłowo i dobrze swoje obowiązki, robi to, co do niego należy, ale tej ostrości widzenia już, już zaczyna, zaczyna potem z czasem brakować.
A zabrakło w pana opinii tej ostrości? Brakuje?
Wie pan, to, to nie przewodniczący organizacji przecież pracuje. On powinien to wszystko organizować, natomiast są ludzie do pracy, którzy powinni to robić, więc nie można w tych kategoriach na to patrzeć. Zespół, który do tej pory przez ostatnie trzy lata od ostatnich wyborów zarządzał ugrupowaniem, no, czuje się na pewno współodpowiedzialny za wynik, jaki partia osiągnęła. Chociaż wszyscy państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że to nie tylko od działaczy zależało, że to zależało od tej opinii, która tam z góry, z Warszawy spływa.
Oczywiście. Ale przede wszystkim zależy od frekwencji, od, od głosów wyborców.
Ma to, to rzutuje na pewno.
To wyborcy decydują.
Oczywiście od frekwencji w olbrzymim stopniu, no bo przecież mówimy dzisiaj, wie pan, no,
To może nie mieliście na tyle pomysłu na siebie, żeby przekonać wyborców do tego, żeby do tych urn poszli, bo to też można z takiej strony rozpatrywać.
ale to dotyczy wszystkich ugrupowań, prawda? Wszyscy powinni byli starać się o to, a, a chyba w niewystarczający sposób się starali, bo jak poszło trzydzieści sześć procent ludzi do wyborów, to wie pan, to teraz słyszymy tak, no najłatwiej to pokazać na prezydencie. Prezydent blisko siedemdziesiąt procent poparcia dostał Zielonogórzan. Ale, ale tak naprawdę to jest siedemdziesiąt procent poparcia tych, tych trzydziestu paru procent, którzy poszli do wyborów, prawda?
Z trzydziestu sześciu to jest... Ja, jeżeli dobrze pamiętam, to wydano w Zielonej Górze trzydzieści dziewięć tysięcy kart do głosowania. To pokazuje, jaka jest, jaka, jaka była skala tych wyborów samorządowych.
Tak, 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 oczywiście.
Wróćmy do tego, co się dzieje w miejskich strukturach Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Tomasz Nesterowicz za Tomasza Wątora to dobry ruch?
To znaczy, ja nie wiem, czy to będzie akurat taki ruch, natomiast,
No Tomasz Nesterowicz mówi, że tak, z chęcią, jak najbardziej.
natomiast no, no, ale oczywiście to, to gremium, które się zbierze, zadecyduje o, o tego typu rzeczach. Zresztą do końca nie wiemy, czy na konwencji nie pojawią się na przykład dwie kandydatury albo trzy, prawda?
Oczywiście, oczywiście.
Natomiast Tomek Nesterowicz, no cóż, stał się takim jakby w tej chwili samorzutnym liderem, no, będąc sam w Radzie Miasta, automatycznie jakby wystawił się na tą wiodącą rolę taką.
Tomasz Nesterowicz będzie teraz kreował wizerunek Sojuszu Lewicy Demokratycznej na zewnątrz.
Czy my tego chcemy, czy nie, będąc radnym, na pewno będzie w mediach częściej obecny, o wiele częściej obecny niż każdy z innych członków S L D. No więc będzie w ten sposób również i kreował jakąś, prawda, opinię o Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dobrze by było, żeby to robił z, no, również z jakiegoś odpowiedzialnego stanowiska w partii. A czy do tego dojdzie, to zobaczymy.
A czego pan by, czego, czego pan się spodziewa po tym dwudziestym siódmym dniu kwietnia?
Cóż, no wie pan, po dwudziestego siódmego kwietnia spodziewam się, że ta grupa ludzi, która zostanie wybrana, z pełnym zapałem podejdzie do tego, żeby w następnych wyborach znowuż Zielona Góra uzyskała wysoki wynik, najlepszy w kraju, bo poprzednie wybory, ja przypomnę, samorządowe, te do sejmików spowodowały, że wprawdzie mieliśmy niższy wynik niż cztery lata wcześniej, ale i tak najlepszy w kraju, jeśli chodzi o miasta wojewódzkie. Więc myślę, że chciałoby się zachować ten wysoki wynik poparcia lewicowego w Zielonej Górze. No i temu mają służyć zmiany.
To ja jeszcze cofnę jeszcze poprzednią kadencję, bo pamiętam, w ratuszu było dziesięciu radnych Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jak zaczynaliście, teraz jest jeden.
No tak, no wie pan, no to, to między innymi powód tego, że chcemy cokolwiek zmieniać. Chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że dużo tutaj przypadkowości, bo mówiliśmy o tych przyczynach różnych. Zresztą ten sposób liczenia metodą D'Hondta to też taki do końca sprawiedliwy nie jest, bo, bo nie jest to sprawiedliwe, jeśli w Radzie Miasta zasiada ktoś, kto ma dwieście głosów, a ktoś, kto ma pięćset czy sześćset nie zasiada. No to, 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 to trudno to wytłumaczyć sprawiedliwością i wyborem, demokratycznym wyborem przez ludzi, bo ludzie wybrali innych, prawda, a inni zasiadają w Radzie Miasta, więc wie pan, no, powodów jest wiele, natomiast wszystko zmierza ku temu, żebyśmy w Zielonej Górze w czasie wyborów parlamentarnych i kolejnych, które będą, żeby uzyskiwać lepszy wynik.
To jeszcze na koniec naszego spotkania zapytam, czy w pana opinii to, co się dzieje w Warszawie, w centrali, jeżeli chodzi o Sojusz Lewicy Demokratycznej, przekłada się tutaj na lokalne podwórko, czy nie do końca? Myślę, że telewidzowie wiedzą, chodzi o Leszka Millera tak. i sposób, w jaki, w jaki on kieruje sojuszem.
To znaczy na pewno się to przekłada. Ja wierzę w to, że ludzie słuchając przede wszystkim telewizji, czytając również prasę, no dociera, docierają do nich te wszystkie historie, które są na górze. Mam na myśli oczywiście Radę Krajową, w tym przypadku Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Wydaje mi się, że nie jest mile widziane, jeśli w jakimkolwiek ugrupowaniu są jakieś tarcia, jakieś, pojawiają się frakcje, które zaczynają się nawzajem zwalczać i nie służy to dobremu wizerunkowi. I na pewno ten, ten, te, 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 ten, ta zła część, ten, ten zły wizerunek na pewno spływa również i w dół do poszczególnych miast wojewódzkich. Ale to nie jest decydujące, prawda? Natomiast ma jakiś swój spory wpływ. Z drugiej strony, wie pan, tam być może na szczeblu, na szczeblu centralnym Sojuszu Lewicy Demokratycznej też są potrzebne zmiany. Tam też przydałoby się no, świeżej krwi, pomysłów nowych, nowych ludzi.
No ryba psuje się od głowy.
I kto wie, i kto wie, czy to, czy to w sumie te tarcia, które w tej chwili tam występują, czy nie przyniosą właśnie korzystnych efektów, efektów takich, które będą pożyteczne dla, dla rozwoju tego ugrupowania partyjnego, bo wszyscy wiemy, że lewica jest.
To zakończę klasykiem. No,
Około dwadzieścia procent Polaków jest, ma przekonania lewicowe i jeśli nie będzie S L D, to będzie inna partia, która na pewno ten obszar zagospodaruje.
to ja zakończę klasykiem, że pożyjemy i zobaczymy, jak to z tymi zmianami i w centrali, i tutaj w Zielonej Górze będzie.
No na pewno tak.
Edward Markiewicz, członek Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo za poświęcony czas.
Dziękuję i do usłyszenia.
Do zobaczenia. To był program Powiększenie. Widzimy się jutro o stałej porze. Do widzenia.